No skacz, Stasiu, skacz!
Mama!
Tam skacz, hop, hop.
Mama! Mamo!
Ja nie mogę wejść. Oliwka, czy chcesz, żeby tata strzelił do puszek i wygrał dla ciebie jakąś zabawkę?
Tak.
Tak? No to wołaj go. Oliwcia, myślisz, że coś wygra?
To jest rzut w puszkę.
Tak.
Myślisz, że wygra coś?
A to jest rzut.
No.
Mocno. Teraz ty dobijaj.
Odejdź.
Już, Stasiu, zobacz, tata rzuca.
Dziękuję bardzo.
Nagroda pocieszenia. To jest strzelające. Jak rzucisz o podłogę, to będzie strzelać.
Ale co?
No to, jak rzucisz o podłogę, to będzie tak strzelać.
Co?
To, diabełki. Więc co wybierasz? Zdradzę wam tajemnicę, że nawet nie wiadomo, jak mocno byście rzucali w te ostatnie puszki, to one nigdy nie spadną, dlatego że tam jest naładowane czegoś piachu, albo one może są...
Nie, przeważnie jedna puszka przeważnie na dole nie ma nic w środku, a reszta ma zawsze jakieś kamyczki albo coś, żeby nie przewrócić.
No albo są po prostu, nie wiem, przyklejone.
I jeszcze dostajesz, zamiast dostać porządną piłeczkę czy coś, dostajesz taką pluszową kulkę.
No ale rzuciliśmy, tak Oliwka zdecydowała, więc lecimy dalej i czekamy, co znowu dla nas wymyśli.
Czy byś chciała, żeby mama przeszła ten park linowy?
Tak.
Nie, ja się boję, nie, ale nie, bo tam dzieci są, ja jestem za duża, za
Mama, tak. Tak.
Ale to zapytamy, czy będziesz mogła.
ciężka jestem. Nie, coś innego, proszę, coś innego, proszę cię,
Tak.
O, oszukistka.
nie.
Ale to dostajesz wtedy karę. Razy dwa.
Ale jaką?
No nie wiem, zobaczymy.
Razy 40.
Nie no, Oliwka, coś innego. Oni chcą mnie dobić normalnie, teraz mi jakieś domy strachu wymyślają.
Mamo, ja chcę iść na kołacze.
Dobra, idziemy prowadź na kołacze. I co, zadowolona?
Tak.
To teraz zjesz i następne zadania.
No. Mama cię teraz wyczaiła.
Spotkanie z widzem.
Hej!
Siemanko, widzimy się na Krupówkach, ale coś mi tutaj... I co robicie na Krupówkach?
No ogólnie jesteśmy na Krupówkach i no szukałyśmy magnesów.
A, Stachu! Pamiątek!
Tak.
My robimy challenge, że Oliwka decyduje o naszym dniu.
O, to fajnie masz, Oliwka. No.
No. Dobry?
Tak.
I teraz co w planach, jakie zadania jeszcze na nas czekają?
Na tą karę masz w rękę wziąć węża.
O nie.
Na ręce.
Oliwia!
Co?
Węża. Kolejne zadanie od Oliwki wygląda tak, że mam nosić jej plecak przez cały dzień.
Mamo, chcesz, żebyś urządziła domek w Toca Boca dla mojej postaci jednej.
A jaki to ma być domek?
Złoty, taki jak willa.
Taki elegancki?
No.
No dobra, dobra. No to urządzamy! Mała aktualizacja, słuchajcie. Dzisiaj normalnie mieliśmy drzemkę. Wszyscy spali, oprócz Oliwki, ty nie spałaś, tak?
Tak.
Byliśmy już tak zmęczeni, po prostu chyba musieliśmy te 2 godzinki sobie pospać w ciągu dnia. No i oczywiście dalej lecimy z odcinkiem, gdzie Oliwka decyduje o naszym dniu. I teraz co robimy?
Idziemy do królikolarni.
Do czego?
Do królikolarni.
<laughs> Do królikarni! Oliwcia wymyśliła, że pójdziemy karmić króliki, bo wczoraj byliśmy w takim mini zoo i tam też były króliczki, no i ona by chciała jeszcze raz i znaleźliśmy kolejne miejsce, gdzie można wejść, właśnie karmić króliki tam marchewkami, różnymi rzeczami.
Cześć, Staszek.
Stasiu, idziemy do królików? Tak, więc zabieramy was ze sobą do królikarni! No i mamy złą wiadomość, bo okazuje się, że królikarnia jest już zamknięta, ale Oliwka myśli teraz, gdzie mamy iść i co to będzie? Oliwka jest zła na nas teraz, że zrobiliśmy tą drzemkę.
Jak jest zamknięta królikarnia, to idziemy na ten stragan.
Rurkę?
Tak, róż.
To wiesz. Co dalej?
I chcę jeszcze stąd.
Dziwne to jest, naprawdę dziwne.
Ten brokat i to strzela.
O matko. Śmiesz, tam jest mysza? Dzisiaj oficjalnie zostanę bankrutem. Oliwka, gdzie ty jesteś?
Tak. Tak.
Co my tu mamy? Fidget toysy jakieś, Simple Dimple i tak dalej.
Simple Dimple Puppet Kids.
Ta mysza jest super wyskakująca z tego sera. A karty chcesz?
No, może być, ale...
Pokémon? To weźmiemy, wybierz sobie jakieś dwie te i figurkę. Pani zadowolona z zakupów?
Tak.
Pokaż wszystko! Jedziemy windą teraz na dach do jakiejś restauracji, kawiarni, coś takiego. Tam sobie popatrzymy, zjemy coś, ale za to, że przespaliśmy dzisiejsze króliki, to jutro dogramy jeszcze kolejną część tego odcinka i odwiedzimy królikarnię. To robimy unboxing tych wszystkich rzeczy, które Oliwka dorwała na straganach.
Ja robię unboxing.
Proszę bardzo. To jest kibelek teraz.
No, i belek.
Tylko ciekawe, co tam będzie. To jest slime na 100%.
Belek, elek. Nie.
Tak.
Slime! O, jaki fajny! Nie klei się.
No, ej, ale to pierdzi, to pierdzi, patrzcie. Nie wiem, czy to słychać, ale pierdzi, no.
Daj mi to!
Stasiu, też coś chcesz?
Ale to świetnie.
Proszę, myszę masz.
Wow, karty!
Daj, założymy na główkę.
Ej, te karty już pięknie wyglądają, nie?
Stasiu, co ty masz na głowie? Przerwa na jedzonko, co?
Mhm.
Trochę nas zmokrzyło, bo zaczął padać deszcz, więc unboxing dokończymy w domu. Ale to by nie nakopał na główkę, bo byłeś we wózku, cwaniaku. Chciałam tylko powiedzieć, że tak się właśnie kończy <laughs> zakup tych wszystkich bobeczków na straganach. Już nasz jeden bobeczek jest zepsuty, leci z niego piach, więc delfinek niestety odchodzi do kosza. Jest godzina 22, a Oliwka oczywiście na koniec dnia wymyśliła nam jeszcze zadanie, że chciałaby zjeść arbuza. No to co my robimy? Lecimy szukać Biedronki, akurat wracaliśmy z Krupówek, była otwarta na szczęście. No i kupiliśmy tego arbuza, <laughs> więc teraz idę go pokroić. Dzisiaj kontynuacja dnia, w którym to Oliwka decyduje, co robimy i gdzie idziemy?
Do Królikarni, do Myszolandii i do Domu Kultury. Chyba.
Do Domu Kultury.
Chyba.
Tego nie słyszałam, ale no wczoraj przespaliśmy właśnie tą królikarnię, a Oliwka chciała pokarmić króliki i Stasiu tak samo, więc dzisiaj idziemy i zobaczymy, co tam na nas czeka.
Dario, ja pamiętam z wczorajszego zadania od Oliwki, miałaś wziąć węża na ręce.
No wiem.
I co? Bierzemy tego węża? Bierzemy, tak? To będzie pierwsze takie zwierzę u ciebie, tak? Okej, Oliwka, mama weźmie tego węża na ręce. Słyszysz?
Którego?
No nie wiem, zobaczymy, co pan da nam.
Ja wybiorę największego chyba.
Ty wybierzesz największego? <laughs>
Z Minecraft.
Aksolot! Aksolot!
Nie, nie, nie.
Tego!
Nie.
Tego mogę wziąć.
Nie.
No proszę cię, Oliwia.
Nie. Nie.
Nie. Bierzesz prawdziwego.
Powiedz siema dinozaurowi.
Nie ma.
Siema. O.
Mama, bierzesz tego.
Instrukcja obsługi powie.
Nic nie robić, tylko po głowie nie dotykać.
I co, i nic już?
No po co go głaskać?
Daria, tutaj.
Dobra, już.
Jak już? No poczekaj chwilkę.
Nie. Nie, bo on już idzie do mnie.
Pani ma niedobry kolor włosów, bo on na takie reaguje. Boi się takiego rzeczy.
Boi się?
No żartuję, ale ogólnie gada się jaskrem.
No widzisz, udało ci się.
Chciałam tylko powiedzieć, że przeżyłam i wąż mnie nie udusił. Teraz wreszcie kierunek królikarnia.
Mama.
Oliwcia, jak było w królikarni? Super!
Tak.
Ale tam było gorąco na maksa, ale powiem wam, że Stasiek jest cwany. Kupiliśmy swoje marchewki, a on zabrał po prostu wszystkim wokół marchewki i nikt nie miał, bo Stasiek wszystkie wysypał, <laughs> ale było fajnie, naprawdę super.
Jak on zjechał?
Mama, boję się.
Nie bój się.
O? To jak tak?
No. No powiem wam, że kolejne zadanie Oliwki jest takie, że nawet ja się ubawię, to poczekajcie, 3, 4.
Ej, mama, chodź tam!
Czy dzisiaj będziesz miała dla nas jeszcze jakieś zadania?
Tak.
Co to będzie? Dobra, nie mów, nie mów, będzie niespodzianka.
Mamuś?
Królikarnia była zaliczona, moja kara była zaliczona, trzymałam węża, tak jak widzieliście. Poczekajcie, co my jeszcze robiliśmy. Sala zabaw zaliczona, a teraz już na koniec dnia idziemy się spotkać z Mariwo Iwoną i jej rodzinką i kończymy tego vloga, dlatego bardzo dziękuję wam za oglądanie, ale myślę, że jeszcze pokażę jakieś przybitki, więc zostańcie z nami. Pada deszczyk, Stasiu? Pilnuj, pilnuj. <laughs> Przyłapani. My God, co? Uwaga, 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 bo kałuże. Dobra, słuchajcie, bardzo dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a my już się żegnamy i poczekajcie. Do następnego! Pa! Lecimy sprintem, tylko żeby nie wpaść w kałużę! <laughs> Nie chcą nas wpuścić, ale jest strasznie otwierać dziady jedne.
Jestem pod tym. Oj.